Siema widzowie, ja jestem MaTiZ, a to kolejny odcinek z Daily. W dzisiejszym odcinku z pomocą pewnego moderatora spróbujemy wygrać grę, zabijając ludzi tylko przy użyciu czołgu. Nie jest to najłatwiejszy challenge, więc jeśli odcinek Ci się spodoba, to zapraszam do subskrypcji oraz zostawienia lajka. Oczywiście pamiętajcie o kodzie MATIZYT w sklepie Fortnite. No i bez zbędnego przedłużenia zapraszam już do oglądania. Dobra widzowie, my już jesteśmy w gierce, jest ze mną oczywiście Mariusz. I lecimy sobie, myślę, że na słodkie skrzyżowanie.
Siema.
I plan jest taki, że ja biorę czołg, który jest na moście. Chyba że go nie będzie i będziemy musieli zabić boty. A Mariusz znajdzie palnik, którym będziemy ten czołg naprawiać, jeśli coś się stanie niepożądanego. Potem następnie polecimy sobie chyba na stację, żeby znaleźć paliwo, bo będzie potem potrzebne. No i zaczniemy zabijać powoli ludzi. Ale ich zniszczę. Dawaj ich. Nie no, kozak to jest. Dobra, ale paliwo rozwaliliśmy.
Paliwo.
O, jest palnik, o kurde. A bo z nich wypada palnik. Dobra, to my widzowie już mamy palnik. Tylko teraz paliwo znajdźmy.
Ale wiesz, palnikiem też się da, ale palnikiem... A, paliwem, tak zapomniałem, że paliwem się to...
Możesz te leczenie jeszcze brać. Ja tu wezmę mgiełki. Bo znalazłem.
Tu jest jedno.
A dobra, to jednej nie wezmę, to już trudno, bo się zablokowała w skrzynce. Paliwo jest wszędzie, więc ja mam 0.
Ja mam dwa palniki.
Dobra, to ja będę kierował, ty będziesz strzelał z tego działka. Teraz musimy znaleźć tylko paliwo, chociaż jedno. Chyba że jedziemy na stację. Chodź może na stację.
No, właśnie lepiej. No, można ich zmiażdżyć.
No to dawaj ich. Nie dostali, ale zaraz dostaną. Nie dostali znowu. Zabij go.
Dostał dużo. Dead.
Dawaj go. Nice, dobra.
DS.
Naprawiaj czołg. Naprawiaj czołg i bierz leczenie. A ty masz mało. Ej, ja mam tą beczkę, ty. Ja ją wziąłem. Chodź tu. Chodź do beczki. Jeszcze cię mgiełką.
A ja mam. Czekaj. Ja mam ten.
Dobra, to się ulecz. Dobra, jest git. Widzowie, tak się to robi. Tak się robi challenge, że mamy dwa fragi. Ej, ale to działko oddaje, w sensie tym działkiem możesz łatwo tych ludzi rozwalać.
To na górze.
No.
No.
Dobra, szukaj tam i bądź obok czołgu.
Typy strzelają.
A to z daleka.
No właśnie tu są.
A dobra, ej, to czekaj. Widzę ich, do czołgu. Zmień miejsce.
Czekaj, o kurde. O kurde.
Dostałem damage. Co ty zrobiłeś? Dobra, lecimy. O kurde, to ma 1600 HP. Ej, wysiądź i mnie ulecz. Stań za czołgiem i mnie ulecz. To się czołg.
Dostał tylko ode mnie 35.
Ej, czemu on nie dostaje? Ej, mówię ci, wysiądź z czołgu i go ulecz. Ej, pad mi się odłączył.
Jeden leży.
Ej, czemu on nie dostaje damage'a?
Ten ma mało.
Ej, bo nam zaraz zniszczą czołg.
Jeden leży.
Mariusz, wysiądź. Wysiądź i ulecz.
Czekaj, bo
35 teraz dostał. 570.
jeden tam leży jak coś.
Tam dostało auto jakieś. Dobra. <laughs> Kurde, trafić się go nie da. Nie, bez sensu jest to działo. O, zabiję go. <laughs> Ha, łatwo. Pierwszy frag, widzowie.
4 kile.
4 kile już mamy. Ile tego palnika jeszcze masz?
112 i 181.
Trafiłem tu w locie. Ej, tu będzie paliwo, tu będzie...
To forteca.
Ale czekaj, podjedźmy trochę bliżej.
No. Tu są paliwa.
Dobra, to ja tu zostanę może, a ty idź po paliwo. Znaczy, dobra, pójdę też. O, zniszczmy im auto.
Auto tam jest.
Oni są tu w dole. Tir.
Tu jest.
Jezu, w sekundę zniszczony. Zabij ich, bo ja nie mogę, nie mam jak.
Jeden leży, drugi też.
Ale oni są botami, nie wierzę w nich. Oni cię nie trafili, a z dwóch stron cię wzięli, widziałeś to? Nie, ej, dobra, to działko jest OP. Ono daje 35 i strzela tak szybko. Czekaj, rozwal go.
O.
70 dostał ten. Leży, 120.
Leży.
24 white. Nice.
Wiem.
Jezu, ale to jest tak proste granie tym czołgiem. W sensie oczywiście w dwójkę.
Wow!
Jak się gra w dwójkę czołgiem, widzowie, to jest tak świetne. Wal do niego.
Jedź, jedź, bo ja tracę HP i to jak szybko. Zaraz zginę. No i mówiłem.
No to ja też ginę w takim razie. Trochę to spieprzyłeś, Mariusz. Giniemy.
Uciekaj.
Dobra, widzowie, zmiana planów, lecimy na fortecę, bo Mariusz mówi, że nikt tam nie lata i że jest tutaj czołg. Oprócz tego mamy także stację, więc powinniśmy mieć wszystko, co nam jest potrzebne. Ale z tego co widzę, to leci tu mega dużo osób.
Nie, na grotę lecą. A nie, jednak lecą tu.
Ale no to nieźle, Mariusz.
Aha.
Pad mi się odłączył. Musisz mi pomóc. Chłopy mnie już biją. Leży jeden. Musimy ich, widzowie, zabić niestety. Jest tu czołg w ogóle?
No ja nim prowadzę, a jakiś typ jest ze mną.
To zabiję go, czekaj.
No weź go, zabij. On rozwala czołg.
Gościu, ogarnij dupsko. Na hita, na hita.
Dawaj.
Dead, na hita jest. Zabij go, no zabij go, on jest na hita.
Dawaj.
Leży.
Nice.
Ile to ma HP?
Mało.
800. Dobra, wysiądź, wysiądź i musimy ich zabić.
A ja mam palnik.
A, dobra, to ulepsz to.
Mam splaszę, chodź do mnie. Zabijają Sloan.
No to dobra, to akurat będzie mityczny łuk.
Ale i tak go nie możemy brać. Dobra, jak ich zabijemy, to...
Ja tam walę te.
Tylko mi je rozwal. Na hita, dead jeden.
Dostał 3, a, bo to jest ten.
Na hita jest, kurde, ginę chyba.
Mam 4 paliwa.
Zabijemy ich. Walę od razu splaszę, chyba że masz mgiełkę.
Nie mam nic.
Jezus, jakie to są downy. Idą.
Dead 1.
Nice. 22 3 razy. Wjeżdżamy w niego sprintem.
Ło, nie da się budować, nie da się budować.
Dead. Dobra, łatwiutko widzowie, mamy to. Rozwaleni. Dobra, jak będzie strefa, to lecimy do strefy. Ej, chłopy tam są. Ej, czekaj, ja go zesnajpię.
Gdzie są? A tam, no.
Nie dostał, ale prawie.
Ej, jak coś, to się ruszać, bo ja jestem na hita.
Mariusz, uspokój się.
Ruszaj się w tam i no, w przód i w dół.
O, dostał 60 od drzewa! <laughs> Jaki down. Czekaj, dawaj go, on jest sam, on jest freaksem. Czekaj.
Dostał 35. Ich jest tam dwóch.
No właśnie widzę. Ej, to opadają te pociski, jak się strzela.
O, patrz, kuli ma. <laughs>
Niezłej kuli.
A!
Dobra, to nie był najlepszy pomysł.
Ej, co ja zrobiłem? Stój, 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 stój.
No to Mariusz! Mariusz! <laughs> Nie, co ty robisz?
<laughs>
Wysiadaj, wysiadaj, obracaj to. Szybko!
No.
Uciekamy.
No.
Ej, możesz naprawić teraz? Napraw to. O, da się. No dobra, styknie, styknie już.
Naprawia się? Naprawia.
Bo może znajdziemy nowy czołg i wtedy nie będzie trzeba tego naprawiać. Ej, ja bym ich zabił, tylko musimy tu wjechać na ten most. Czekaj. Pad mi się odłączył, muszę go podłączyć na nowo. Ej, to może być, to się może udać, w sensie możemy ich zabić z łatwością w miarę. Tylko musimy mieć plan.
Ej, ja... Tam jest...
570 to ta fura dostała.
Jeden dostał.
Zadajesz im coś?
Ta, ale nie idź w nich.
Wiem właśnie.
On ma 0. Dostał 52 i 3.
Ej, wiedźmy w ten... Oni się palą!
No.
Wal do tego. Dostał 35 krak. Leży!
Kolejni.
Lecz czołg. Lecz czołg. 70. Mariusz, trzeba uleczyć czołg.
Ja leczę czołg.
Dobra, schowaliśmy się.
Jedź do tyłu tam gdzieś. Tam gdzieś jedź.
Dobra. Czekaj.
Gdzie to jest?
Ej, ale ten, jednego zabiłem, zaraz powinienem dostać...
Auto, auto, auto.
Tam jest typ! 70. Ale go bombardujemy, ja pierdzielę.
Dawaj tam, wiesz co wysadźmy.
Dostałem fraga, czyli go...
Paliwo tam wysadźmy. Albo te...
Mariusz, bo potrzebuję twojej pomocy, musisz ich ostrzelać. Bo walą do mnie i mogą do mnie walić cały czas. Ja zaraz nam zniszczą czołg, Mariusz.
No, prędzej mnie zniszczą.
70 dostał.
Oni do mnie walą.
No, czołgu zaraz nie mamy.
No, ale no, to nie uciekaj mi.
Ulecz ten czołg. I zaraz tam wejdę.
Pomagaj mi, bo nie zdamy rady.
No, strzelam do nich. Odstraszam ich tymi strzałami, nic nie trafiam, ale odstraszam ich. Ulecz to do fulla.
Ej, mogę F cały naprawić. Naprawiaj ze mną.
Nie mam jak! Nie rozumiesz, że nie mam tego.
Patrz.
15 dostał.
Dobra, ja do nich tam walę trochę z tego. Ale dostałem, co jest? Ej, podjeżdża tutaj, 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 tu podjeżdża.
Nie wierzę w ciebie, Mariusz.
Podjeżdża tu na blisko, na blisko.
Jesteśmy dead, wiesz o tym. No dobra, nie mam co zrobić, czego ty nie rozumiesz.
To jest bot. Nice. Dobra, robimy wina.
Muszę to wyklaczować.
Chcesz, to masz to. I masz to, jak chcesz. Tu jest.
Na hita jest! Znaczy, no nie na hita, ale...
Dawaj.
Ej, co on robi za mną? Więc jeśli film wam się spodobał, to oczywiście nie zapomnijcie o łapce oraz subie. Wpadajcie także na Discorda, na Enebę i do Kruxa, linki macie w opisie. No i siema.